Sytuacja na rynku mleka, jak można powiedzieć, w każdej branży rolniczej jest niezbyt ciekawa i tak jesteśmy w lepszej sytuacji niż producenci, którzy tylko żyją jakby ze zbóż czy sprzedaży roślinnej. Produkcja zwierzęca jakoś tam się na tym wychodzi, ale ceny i tak nie są zadowalające. Na dzień dzisiejszy za litr mleka otrzymujemy w granicach złoty 10, żeby pokryć, no, naszą ciężką pracę i te koszta, które ponosimy, no to tak te 2,50 by mleko musiało gdzieś kosztować. Nasza mleczarnia na dzień dzisiejszy utrzymała cenę, nie zmniejszyła jeszcze, ale na zebraniu właśnie pan prezes mówił, że no z miesiąca na miesiąc dopiero jest wiadomo, jaka cena, nie idzie nic prędzej powiedzieć, bo ten rynek jest bardzo niestabilny. Bardzo duży wpływ na to mają duże sklepy, sieci handlowe, one jakby dyktują ceny na rynku. Mleko przerzutowe na dzień dzisiejszy między mleczarniami to jest w granicach złoty 60, no to jest bardzo tanio, to znaczy, że jest jakby nadprodukcja tego mleka. W Polsce gdzieś tam ta pogłowie krów mlecznych jest zwiększane, ale w Europie niby maleje, no zobaczymy, co będzie dalej. Nie jest źle, ani nie jest dobrze, ale no powinno być te ceny troszkę wyższe niż są. Mogę też powiedzieć, że to jeżeli rolnik nie będzie miał, no to cała otoczka wkoło jakby nie będzie miała, bo na przykład wczoraj rozmawiałem z przedstawicielem z firmy, który sprzedaje maszyny, no to powiedział, sprzedaż totalnie stoi, nie? Nawet tutaj widzę po znajomych, każdy miał w planie gdzieś tam coś kupić, coś wybudować, no a każdy stanął, no bo nie ma z czego, nie ma za co. No, tak jak mówiłem, my jeszcze jako producenci, ci ludzie, którzy mają produkcję zwierzęcą, jeszcze jakoś wychodzą, ale no współczuję tym, co mają produkcję roślinną.
Gospodarstwa mniejsze, które no nie do końca udało im się dostosować do tych warunków, które teraz panują, no po prostu będą się zamykały i będą rezygnowały z tej produkcji mlecznej. Natomiast no, te gospodarstwa, które są nastawione i ci rolnicy, którzy są nastawieni na produkcję mleczarską, oni będą się rozwijać. Mam nadzieję, że te ceny się utrzymają, przynajmniej się utrzymają, a może i trochę jeszcze pójdą w górę, bo chyba taki delikatny trend jest. Więc ja myślę, że ta sytuacja w tej chwili jest taka, no nie do końca oczywista i rolnicy to cały czas obserwują, zresztą my tak samo i zobaczymy, jak będzie w przyszłości. Nie?
W tym roku, jak zawsze, problemy istnieją. Pasze o dziwo staniały ku niepocieszeniu producentów produkcji roślinnej. Nam przysporzyło to nieco niższych kosztów pasz, ale na tle tych protestów rolniczych nie jest to różowo. Zachodni rolnicy zachodniej Europy bardziej kładą nacisk na problemy związane z maglowaniem nas jako producentów, jeśli chodzi o normy środowiskowe, o spełnianie dobrostanów i tak dalej. U nas ten punkt ciężkości przeniósł się na Napływ niekontrolowany towarów, które konkurują z produktami ze wschodu, konkurują z naszymi produktami. A więc my jako hodowcy bydła bardziej widzimy ten aspekt, o który należy walczyć, nie tyle napływ tych towarów, który trudno zahamować i chyba nikt nie wie dziś, jak ten problem rozwiązać, natomiast ten problem, który jest do rozwiązania, bo to zależy tylko i wyłącznie od decydentów, którzy są w Brukseli.
Jesteśmy na fali tych krajów, które w skali globalnej uzyskują najwyższe ceny za mleko, bo niestety tamten region Nowej Zelandii, tam są w tej chwili najniższe ceny skupu mleka. Gdzieś po środku są Stany Zjednoczone, Unia Europejska w tej chwili pomimo spadków cenowych w skupie w porównaniu do tamtego roku i tak mamy ceny wysokie i niestety wielce prawdopodobne, że ceny mleka w skupie nieco spadną. Oczywiście nie będą to tak drastyczne spadki jak rok temu w granicach 40-50 groszy, jak to się działo, ale korekty cenowe będą, ale to będą korekty cenowe w dół. Dlatego, że produkcja jest dosyć duża, siła nabywcza nie jest tak silna jak była, a kolejna sprawa jest presja na rynkach światowych. Pomimo, że giełda nowozelandzka mówi o wzrostach, ale ona mówi o wzrostach z o wiele niższego poziomu w porównaniu do nas. To nie rzeka mleka płynie z Ukrainy do Polski, tylko rzeka mleka płynie z Polski do Ukrainy, a z Ukrainy tylko strumyk. Jednak w bilansie otwartym to polskie produkty nabiałowe stanowią pięciokrotność tego, co z Ukrainy wpływa do Polski. I zamknięcie rynku ukraińskiego byłby bardzo, a bardzo niekorzystny dla naszej branży mleczarskiej. Polska jest wielkim eksporterem nabiału i to nie tylko jeżeli chodzi o Ukrainę, ale no wszystkie kraje ościenne. Najwięcej eksportujemy do naszych członków Unii Europejskiej. Największym odbiorcą oczywiście są Niemcy jako sąsiad i wiele innych krajów.
Gospodarstw ubywa, natomiast no, mleka przybywa. Jeżeli chodzi o naszą mleczarnię, to za ubiegły rok mieliśmy tam 10% wzrost, tą dynamikę. W tym roku troszeczkę mniejsza, ale nie jest go aż na tyle dużo, no, że nie da się sprzedać. Dobrze, że jest eksport, no i tego powinniśmy pilnować, bo globalnie w kraju, no nie globalnie, tylko w kraju, no, musimy wyeksportować około 30%, do 30% produktów mleczarskich, no, żeby utrzymać jakiś na przyzwoitym poziomie rozwój firm, rozwój i gospodarstw, no ten eksport jednak musi być. Problemy są, tak jak wszyscy rolnicy, bo to nie chodzi o to, że już tam Sama produkcja mleka, że może ona chwilowo jest tańsza, jeżeli chodzi o te tańsze pasze, ale szczególnie to chodzi o ten zielony ład, spełnianie warunków, te ślady węglowe i inne, metan, to wszystko no, powoduje takie rozdrażnienie. Nie ma szczegółów co do jak to zrobić, z czym to po prostu połączyć, zbyt mało informacji. To też jest taka nerwowa atmosfera wśród rolników. Tym bardziej, jeżeli są ta wojna, napad Rosji na Ukrainę spowodował też, że no, Ukraińcy chcą gdzieś sprzedać towar. Że to zostaje część u nas, no to wiadomo, że zostaje. Jest to pewne zagrożenie, natomiast czego rolnicy, szczególnie ci, co hodują i produkują mleko, obawiają się, że jeżeli zamkniemy granice, czy eksport, import w obie strony, no to może być też przyczyną do pewnego spiętrzenia towarów mleczarskich i w kraju. Bo na dzień dzisiejszy akurat nasza mleczarnia nie wysyła zbyt dużo na Ukrainę, chociaż wysyła. Natomiast jeżeli chodzi o kraj, no to są niektóre zakłady, które jakieś tam znaczne ilości i to może zachwiać później rynkiem krajowym. No są z tego powodu też obawy. Ale to nie znaczy, że nie trzeba protestować, domagać się swojego, no bo pewne rzeczy są, wydaje mi się, no niepotrzebnie robione. Szczególnie o niektóre punkty Zielonego Ładu, ale to nie ma czasu akurat na to, żeby rozwijać tam szczegółowo. Europa jako taka sama nie uratuje świata, ponieważ no, są inni, którzy nie zważają na ślady węglowe, nie zważają na metan, robią swoje, mogą nasz rynek troszeczkę tutaj przyhamować tanimi produktami.